Wow, wow, wow. Moi drodzy, pod ostatnim odcinkiem zostawiliście aż pięć tysięcy łapek w górę, co jest niesamowitą liczbą. Dlatego też postanowiłem, że za każdy spełniony próg lajków pod filmem będę rozdawał wam kosę, tak jak w zeszłym odcinku był to Flip Knife Safari Mesh, tak dzisiaj będzie to Gut Knife Autotronic. Co należy zrobić, aby takiego Gut Knife'a wygrać? Po prostu zalajkować ten film, zostawić, strzelić łapeczkę w górę, napisać komentarz dotyczący tego filmu oraz zostawić suba z dzwoneczkiem. Jeżeli tego nie robisz, to zasubskrybuj z dzwoneczkiem, bo to będzie przysyłać ci powiadomienia o nowych filmach. Dzisiaj zajmiemy się pewną fajną, ciekawą rzeczą, którą odkryłem w Counter-Strike'u ostatnio przemierzając pliki tej gry. Mianowicie będzie to nowa kosa. Nowa, trochę nowa, trochę stara, bo była już w Counter-Strike'u Source, ale będzie to taka ciekawostka, że będziemy mogli zobaczyć ją na przykład w nowej operacji w Counter-Strike'u Global Offensive. Skąd takie moje podejrzenia? Ponieważ przeglądając ostatnimi czasy pliki gry Counter-Strike'a, zauważyłem, że jest dodana do niego kosa z Counter-Strike'a Source, czyli będziemy mogli po prostu zobaczyć sobie taką kosę w Counter-Strike'u Global Offensive. Taka kosa w tym momencie wyświetla Wam się na ekranie i dajcie mi znać w komentarzu, czy taka kosa Wam się podoba i chcielibyście taką kosę dodać. Oczywiście informacja, że ten nóż zostanie dodany do gry, nie jest oczywiście potwierdzona, tak jak to wszystko, co jest po prostu podane od Valve. Oczywiście w plikach gry ta kosa się znajduje, ale czy Valve dodają do gry? Tego nie wiem i tego nie wie nikt. Samo Valve musi zadecydować po prostu, czy taką kosę do gry dodać. Ja osobiście uważam, że dodawanie klasyków do Counter-Strike'a Global Offensive jest bardzo, bardzo dobre, ponieważ starzy gracze, którzy przyszli z poprzedniej wersji gry, będą mogli poczuć się jak w tej starej, dobrej gierce, która kiedyś była po prostu zwykłą strzelanką, bez żadnych skinów, bez żadnych okazji do zarobku czy coś takiego. Może teraz kilka ciekawostek na temat tego noża. Pochodził on z pewnego konkretnego obszaru na świecie, mianowicie z Badlandów, czyli do dosłownego tłumaczenia z angielskiego będą to złe ziemie. Dlatego ten nóż nazywa się Badland Bowie i jest to taka ciekawostka, ponieważ pochodzi on z tego właśnie obszaru na świecie. Przykładem Badlands na przykład jest południowo-zachodnia część stanu Dakota Południowa, gdzie znaczną część takich obszarów objęto ochroną w granicach Parku Narodowego Badlands. Myślę na przykład, że pewnego pięknego dnia w Counter-Strike'u Global Offensive zajdzie taki classic update, na przykład będzie skrzynka, gdzie będzie można wydropić tą starą kosę z Counter-Strike'a, będzie dodana na przykład M P pięć, którą będzie można wydropić, będą do niej skiny i tak dalej, i tak dalej. Marzy mi się to, ponieważ bardzo chciałem zobaczyć stare bronie na przykład w Counter-Strike'u Global Offensive, jakby to wyglądało i jakby to wyglądało po prostu w grze. Myślę, że taka opcja jest jak najbardziej możliwa. Taki classic update do C S A mógłby nastąpić. Czy dla Was też? Możecie zostawić mi info w komentarzu. Dzięki Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Dzisiaj tylko to, dzisiaj to na tyle. Będziemy jeszcze sobie przeszukiwać te pliki gry, eksplorować, eksplorować, wykorzystywać to, co w tych plikach gry się znajduje i będę pokazywał Wam różne ciekawostki. Dzięki Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał i że zostawicie pod nim łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję, bo to bardzo motywuje mnie do dalszej pracy i cieszę się, że mam takich widzów, którzy po prostu o tym nie zapominają. Dzięki Wam bardzo, trzymajcie się, na razie siemanko, pozdrowionka i peace!